Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak dodać zdjęcie do kontaktów w telefonie Realme C sześćdziesiąt jeden. Na początku przechodzimy do aplikacji telefonu, a następnie do kontaktów i wybieramy kontakt, na którym chcemy zmienić zdjęcie. Teraz przechodzimy do opcji yy, długopisu i naciskamy na ikonkę. Teraz wybieramy, czy chcemy zrobić zdjęcie w trybie rzeczywistym, znaczy w trybie rzeczywistym, czyli po prostu w tym momencie, czyli podnosimy telefon i robimy zdjęcie, które ustawia się na zdjęcie kontaktu, czy wybieramy zdjęcie z galerii, które mogliśmy zrobić kiedyś. Wybieramy takie zdjęcie, następnie ustawiamy tak, jakbyśmy chcieli i dajemy na dole wybierz. Gdy już skończymy edytować kontakt, dajemy na w prawym górnym rogu przycisk zapisz. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.